Kto?
Siema.
QRY, to był też taki raper, kiedyś raper, teraz pewnie już gwiazda popu bardziej zakładam, który kiedyś nawijał, że w Chill Wagonie, a teraz nagrywa, że z ekipą z Frizem się bawi. Także no, zarabia na pewno lepiej, no ale no chyba już nie jest uznawany za rapera. QRY wraca do starych czasów. Dobra, zobaczmy. QRY BUZZCUT się nazywa kawałek i jest zrobiony przez Clear Mind. Phantom Banger. Banger. Phantom zajebisty. Robił nam... Ty ja on. Jest od Phantom. Tak, od Phantoma, no. Phantom. Bardzo zdolny chłopak. Znam.
Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Mam buzzcut, ona duży warsztat, ona dla mnie wygląda jak gwiazda. Kiedy wchodzę, to nigdy falstart, robię z nią pogo tak jak Rockman. Ja ciągle na głodzie jak Pac-Man, zjadam konkurencję, ty zjadasz lajna. Mówi, że dzisiaj nie czujesz ładna, ale młoda. Dla mnie masz style. Jak robię to gówno, to hip-hop zawsze biorę kasiory za TikTok, fajnie robiłem trap, jak jadłeś kaszkę. <laughs> Jak jadłeś kaszkę. Odwiedzamy różne restauracje, trzy dania, nawet jak nie jestem głodny. Ona mówi, że ma dobrą faskę, jak ma być szczera, to jestem przystojny. Wiem, młoda hola, nie jestem wygrzany jak Kodak. Ona chciałaby tańczyć jak małpa, ale właśnie spaliła gibona. Chodź, młoda, pora na nas, jesteś słodka jak ananas. Chcesz fotki na Instagrama, ja chcę filmy z tobą takie na Oscara. Bo dobrze wiem, że kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, tak. Kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap.
Tam Konopski, kurwa, tańczył? Ja pierdolę, Konopski w teledysku.
Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, tak. Kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci po parkiecie jak odkurzacz, lubi śmigać w tych za dużych bluzach. Raz mi mówi, że jestem luzak, zaraz mówi: zachowujesz się jak kutas. Ona śmiga se po dwóch biegunach, nie wyrabiam za nią, jakbym był o kulach. To jest pełnoprawna fanka mego trapu, ale tak jak nikt potrafi wkurwiać ja.
Matixo, kury nowe.
Zakręcona
No powiem tak, średnie bardzo. W sensie beat zajebisty, buja beat bardzo, ale tekst nie buja, więc no takie 5. Kurwa, tekst jest o niczym, no, o buzzcut, więc nie buja mnie, nie buja mnie. Ale ogólnie beat fajny, beat fajny. A taka średniawa, nie jest to banger, nie. Nie jest to banger. Głównie chyba z powodu tekstu, tak mi się wydaje, że nie jest to banger. Słuchaj do końca.
ją mój buzzcut, kręci ją mój trap.
Proszę bardzo, do końca dosłuchane. No, średniawa. Średniawa, szczerze, tak muszę powiedzieć. Bicik spoko, tekst o niczym, kurwa, dosłownie o niczym. Bo tam jest tylko o tym, że jakaś laska chce zrobić fotki, że kręci ją buzzcut.
ja. Kręci ona śmiga se po dwóch biegunach, nie wyrabiam za nią, jakbym był o kulach. To jest pełnoprawna fanka mego trapu, ale tak jak nikt potrafi wkurwiać ja. Zakręcona jest tak jak Beyblade, mimo tego dalej chcę jej więcej. Lubi się odchamić i być slay, slay, a ja wolę ją w dresach niż w sukience. Kręci ją mój buzzcut, kręci ją mój trap, o tak. Kręci ją mój buzzcut i kręcę ją ja. Kręci ją mój buzzcut, kręci.
No, nie buja, nie buja. Czy jest?
Nagraj mi teledysk, proszę. Skminić ten hajs, trochę sobie poużywać, zobaczyć, jak to jest ciągle wygrywać i jakie to uczucie być ciągle na szczytach. Ale póki co tyram, siedzę sobie i gdybam. Ale póki co tyram, szczerze mordo nie ukrywam. Chciałbym się wyrwać, chociaż ten jeden raz, bo ciągle tyrka i ciągle goni czas. La, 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 la. Nie zatrzymuj nas. Chciałbym się wyrwać, chociaż ten jeden raz, bo ciągle tyrka i ciągle goni czas. Dlatego nie zatrzymuj nas, dlatego nie zatrzymuj nas. Za mało odpowiedzi, a za dużo pytań. To wszystko we mnie siedzi, czasami siada psycha.
To mi dużo bardziej siada.
Zbyt wiele czasu straciłem na gdybanie, lecz będzie dobrze, ty wiesz o tym, kochanie. Bo wszystko, czego dotknę,
To strasznie tandetne akurat.
gdybanie, lecz będzie dobrze, ty wiesz o tym, kochanie. Bo wszystko, czego dotknę, zamienię w złoto.
To jest strasznie tandetne.
Za dużo czasu poświęciłem tym głupotom, dlatego młoda dzisiaj zajmę się tobą. Masz moje słowo, chciałbym się wyrwać, chociaż ten jeden raz, bo ciągle tyrka.
Tylko znowu, o czym on nawija? <laughs> Że ma ciężko? <laughs> Że nie ma czasu na swoje życie? O tym on nawija? Właśnie zastanawiam się, jak się utożsamić z tym tekstem, nie? Zastanawiam się, jak się utożsamić z tym tekstem, no bo tak, no muzycznie mógłbym go porównać do dwóch niepozornych, chociaż może trochę częściej wypuszcza nutki. Nie no, częściej, 7 miesięcy, 6, 3. To lekko, lekko więcej wypuszcza, może 11 miesięcy. To ten, więc tutaj raczej nie ma tyrki. Kanał YouTube, on ma jeszcze pewnie jakiś kanał YouTube, nie? Czy nie ma? Nie no, kurwa, no. On nie ma kanału YouTube? Żadnego? Nie robi YouTube'a? To była nuta na ujawnienie związku z Julitką. <laughs> Z kim, kurwa? Z jaką, kurwa, Julitką? Z jaką Julitką znowu? Typiara z Gen Z. Kury, Julitka.
Nagraj mi teledysk, proszę.
A. Directed by Julita Różalska. A jest pokazana ona?
Dziękuję.
Ja pierdolę, wszyscy byli w szoku.